Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy zdrapki za osiemdziesiąt złotych i są to mega pensje razy sześć. Raz jadę do Vegas i dwie walizki pieniędzy. Zaczniemy sobie może od mega pensji. Od mega pensji i szukamy. Szukamy trzydzieści pięć, trzydzieści dwa, dwanaście, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia osiem, a mamy dwadzieścia pięć, trzynaście, czterdzieści osiem, dwa, siedemnaście, trzydzieści trzy, szesnaście, dziewięć, piętnaście, trzydzieści pięć, czterdzieści siedem, dwadzieścia dwa, jeden, czterdzieści trzy, dziewiętnaście. Mega pensja po raz pierwszy, trzydzieści dziewięć, czterdzieści jeden, dwadzieścia sześć i wygląda na to, że nie mamy tutaj nic. Może walizkę pieniędzy sobie zdrapiemy teraz. Walizka pieniędzy. Wygrywające to siedemnaście, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści jeden i dwadzieścia cztery, a mamy czterdzieści trzy, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści dwa, trzydzieści dziewięć, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt cztery, trzynaście, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt pięć i trzydzieści trzy. Hmm, dobra, wracamy do megapensji. Wracamy do megapensji. I tutaj szukamy dziewięć, trzy, czterdzieści dwa, dwadzieścia pięć i dziewiętnaście, a mamy megapensję dwadzieścia, o, mamy dwadzieścia pięć, czterdzieści siedem, jedenaście, dwadzieścia sześć. Czy będzie coś jeszcze? Szukamy czterdzieści sześć, trzydzieści osiem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa i osiem, trzydzieści sześć, siedem, siedemnaście, trzydzieści siedem, czterdzieści, czterdzieści trzy to oboczek, ale jest czterdzieści dwa, o tu nam się dziesięć już odsłoniło, dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery i czterdzieści dwa. O, też mamy dwa razy czterdzieści dwa. Dyszka, dyszka i dyszka. Super! Hip, hip, hura, hura, hura. No to może teraz dla odmiany megapensję.
Mega pensję. I szukamy sobie czterdzieści dziewięć, piętnaście, czterdzieści pięć, dwanaście i dwadzieścia siedem, a mamy czterdzieści sześć, osiem, jeden, mega pensja po raz pierwszy, trzydzieści dwa, trzydzieści dziewięć, siedemnaście, trzydzieści siedem, czterdzieści siedem i dwadzieścia dziewięć, sześć, trzynaście, pięć, czterdzieści cztery i czternaście. I ostatni rządek dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, czterdzieści, trzydzieści pięć i dwadzieścia pięć. Także tutaj nic nie ma. A teraz co? Teraz co? Teraz co? A może jadę do Vegas. Jadę do Vegas. Nie mogę jakoś... O, może tak. Czego my tu szukamy? A no tak, dolara. Za dolary jedziemy do Vegas. No gdzie to jest? Serce. Trefl. Arbuz. Karo. Biedronka. Biedronka. Jest dolar. Hip, hip. Hura. Hura. Wisienki. Kwiat. Kwiat. Piłka. Winogrono, garnuszek, kawa, pik, garnek, garnek, melon, serce i serce. Nie szukamy tu serca. A tu dolar będzie. A czy, jaki on ma kolor? Jakbym cyk, cyk nie widzę chyba. Zielony. Mamy dyszkę, czy dwie? Proszę mi powiedzieć. Chyba dwie dyszki. Idź do wygranych, idź do wygranych, czekaj na kolegów. A może teraz żółtą megapensję, rodzynkową. Jedyna żółta pensja. Szukamy. Szukamy czterdzieści dziewięć, jeden, czterdzieści sześć, dwanaście i trzy. A mamy pięć, dwadzieścia jeden, jedenaście, czterdzieści trzy i cztery. czterdzieści siedem, trzydzieści dziewięć, osiem, szesnaście, megapensje, dwa, trzynaście, obok, obok, oboka, dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa i czterdzieści jeden, ostatni rządek, dwadzieścia cztery, siedem, sześć, siedemnaście i czterdzieści osiem. Niestety tu nic nie ma.
No to może zieloną megapensję. Zieloną megapensję. Szukamy trzy, szesnaście, dwadzieścia siedem, czterdzieści osiem i trzydzieści pięć, a mamy dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy, trzydzieści siedem i jeden. Megapensja dwadzieścia sześć, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa. Spokojnie, Magda, nikt, nikt cię nie goni. czterdzieści siedem, piętnaście, trzydzieści jeden, czterdzieści dwa i sześć. I sześć, dwadzieścia trzy, czterdzieści trzy, osiemnaście, dwadzieścia pięć i cztery. Też kończymy obokiem, jak poprzednią zdrapkę. Zostały nam dwie. To może weźmiemy sobie walizkę pieniędzy. Walizeczkę. I w tej walizeczce szukamy pięćdziesiąt jeden, osiemnaście, trzydzieści trzy i pięćdziesiąt dwa. Albo walizki. A mamy pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści osiem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden, czterdzieści sześć, czterdzieści dziewięć, siedemnaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia trzy i czterdzieści siedem. Nic tu nie ma. I kończymy zieloną zdrapką, mega pensją trzydzieści jeden, szukamy siedem, trzydzieści pięć, dwadzieścia cztery, dziewiętnaście, a mamy osiem, czterdzieści dziewięć, mega pensję, dwadzieścia osiem i trzydzieści siedem, czterdzieści, trzydzieści cztery, dwadzieścia trzy, osiemnaście, czterdzieści dwa, cztery, trzydzieści sześć, dwadzieścia pięć, piętnaście i trzynaście, jedenaście, czterdzieści pięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia sześć. Nic tu nie mamy. Nie mamy? Nie mamy. Także wygrały nam tylko dwie zdrapki. Tutaj mamy chyba trzydzieści złotych. Tu, jeżeli to jest zielony, zielony dolar, to mamy dwie dyszki. Także pięć dych. No nie jest źle, jak za odcinek za osiemdziesiąt złotych. Cieszę się. Dziękuję za oglądanie. Buziaczki. Pa.